Polska Spółka Gazownictwa w ramach programu przyspieszenia inwestycji w sieć gazową Polski wybudowała w gminie Trzebieszów stację regazyfikacji gazu skroplonego.
To, co widzimy za mną, to są tak naprawdę cała kompleksowa stacja regazyfikacji, czyli najpierw mamy dwa te duże w postaci takich cygar zbiorniki kriogeniczne, w których jest przechowywany gaz w postaci skroplonej. I to jest, ciekawostką jest to, że to jest temperatura minus 163 stopnie. Ale dlaczego on jest przechowywany w takiej formie i przy tej temperaturze? Bo dzięki temu oszczędzamy miejsce. Proszę sobie wyobrazić, że z jednego metra sześciennego gazu w postaci skroplonej po rozprężeniu, to są te urządzenia po prawej stronie, nieco bardziej od tych zbiorników, możemy uzyskać z jednego metra sześciennego skroplonego aż 630 metrów sześciennych gazu, więc tak naprawdę jedna cysterna, która przyjedzie i dostarczy, uzupełni tak naprawdę te zbiorniki, może wystarczyć naprawdę nam bardzo długo.
Instalacja ta powstała na terenie zakładów mięsnych Wierzejki w Płudach.
My w którymś momencie stwierdziliśmy, że produkcja pary, produkcja energii tutaj cieplnej z samego węgla to nie to. Nowe inwestycje wymagają gazu i szukaliśmy, w jaki sposób zgazyfikować się. Mieliśmy propozycję od firm rosyjskich na budowę, ale na koniec tak popatrzyliśmy, że możemy wspólnie z gminą zrealizować tę inwestycję i z PGNiG. I tu dopadła ciekawa propozycja, bo podpisaliśmy gaz tutaj na budowę. Budowa jest, nie, my nie płacimy nic, ani gmina, to PGNiG pobudowało, a umowę z nami spisało tak, jakbyśmy byli w Łukowie i byli podłączone pod tak zwaną rurę. Czyli lepszych warunków nie było, nie znaleźliśmy. Przy okazji zostaliśmy tu patriotami, bo zostaliśmy przy prawda, źródle, które jest polskie. Ile będziemy odbierać? Na pewno będziemy odbierać więcej jak cała gmina. Ale cieszymy się, że przy tej okazji, że PGNiG przeliczyło, że jest ta opłacalność tej stacji w oparciu o nasz zakład, skorzysta cała gmina. Jesteśmy w gminie i bardzo dobrze, że gmina też ma coś z tego.
Z nowej stacji, gdzie trafia gaz skroplony, będą już wkrótce również korzystać mieszkańcy gminy Trzebieszów.
Dzisiaj jest ważny dzień w historii, tak można powiedzieć, naszej gminy. Pierwsza instalacja gazu ziemnego skroplonego właśnie za chwilę ruszy. To jest pierwszy gaz, który się pojawił na terenie naszej gminy. Sieci gazowej na dzisiaj nie było. Mam nadzieję, że w ciągu kilku lat ona będzie się systematycznie rozwijała. W przyszłym roku takie są deklaracje Polskiej Spółki Gazownictwa, oddział Lubin, która właśnie realizuje tę inwestycję, że do końca marca dwa sołectwa, czyli Płudy i Wierzejki, które sąsiadują z tą instalacją, będą zgazyfikowane. W następnych latach systematycznie na poszczególne sołectwa ten gaz sieciowy będzie docierał.
Na otwarciu stacji regazyfikacji obecni byli przedstawiciele spółki, parlamentarzyści i samorządowcy, w tym m.in. wicemarszałek województwa.
Bardzo się cieszę, że możemy się dzisiaj spotkać na otwarciu tak pięknej inwestycji, która dostarczy gaz do gminy Trzebieszów, ale przede wszystkim również zasili zakład Wierzejki. I to jest piękna współpraca pomiędzy samorządem lokalnym, pomiędzy spółką Skarbu Państwa, a przedsiębiorcą, wielkim przedsiębiorcą, firma Wierzejki znana w całej Polsce, w całym świecie, myślę, produkująca wspaniałe wędliny właśnie tutaj z Lubelszczyzny. I mnie to bardzo cieszy, że jako marszałek województwa lubelskiego mogę być przy takiej inwestycji.
Budowa stacji kosztowała około 4 milionów złotych. Teraz PSG rozpocznie budowę sieci gazowej. Wszystko to w ramach programu przyspieszenia inwestycji w sieć gazową Polski, który ma być realizowany do końca 2022 roku. W tym czasie sieć gazowa ma powstać na terenie 300 gmin, w tym w 18 gminach na terenie województwa lubelskiego.